Cześć kochani. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o takim modelu kwiatek osobowości, tak? Przyznam szczerze, że to jest troszkę mój autorski, ale jest to zbitek różnych teorii, zasadniczo teorii naszej osobowości, naszej tożsamości, tak? Zacznijmy od tego, że wyobraźcie sobie środek kwiatka, środek stokrotki. Żółte, to żółte. <clears throat> Takie epicentrum, tak? To jest nasza świadomość. To jest to, co pojawia się w momencie naszego poczęcia już. Idzie przez całe życie z nami, zasadniczo jest niezmienne i w momencie naszej śmierci idzie dalej. Nie wnikam, co było wcześniej i co było później. Jest to indywidualna sprawa każdego z nas, tak? Ja mam swoje zdanie, ale nie będę wam dzisiaj o tym mówił. Yy, każdy może wierzyć w cokolwiek, tak? Konkretna religia, nie ma nic, reinkarnacja, yy, koło dusz, yy, reinkarnacja w kosmosie gdzieś, tak? To wszystko jest nasze indywidualne podejście, tak? I kwestia tolerancji. Każdy, jeżeli nie robi krzywdy innemu, może wierzyć w co chce. No ale <clears throat> idziemy jako ten środek stokrotki. To jest tożsamość. To jest ja, self, świadomość. To się nie zmienia. To jest obserwator. To jest cichy obserwator w naszej głowie, w naszym sercu, w nas. Ale już w brzuszku mamy zaczynamy odczuwać różne rzeczy ze świata zewnętrznego i zaczynamy na nie reagować. Z tego kwiatka zaczynają wyrastać płatki. Podobnież jak się już rodzimy. Zaczyna wyrastać nasza tożsamość, nasza osobowość. Do pewnego momentu jest ściśle związana z mamą, ale później już idzie w świat jako samodzielna osoba. <laughs> Tak? I wyrastają nam różne płatki. Szkoda, że nie mam tej mandali, która jest u mnie w innym miejscu, bo ta mandala jest idealna, prawda? Gdzie jest środek i wyrastają różne płatki dookoła, jak pióropusz Indianina. I są to różne płatki. Zarówno poczucie szczęścia, <laughs> radość, satysfakcja, tak? Poczucie zaspokojenia potrzeb, yy, szczęście z odpoczynku, tak? Sycenie się tym, yy, później satysfakcja seksualna. Ale są też cięższe płatki, którymi będziemy, o nich będziemy mówić, bo jak coś jest fajnie, no to zazwyczaj no nie chcemy z tym nic zrobić, tak? Tylko chcemy w tym być. Ale jak coś jest niefajnie, no to zaczyna nas <laughs> uwierać. I wyrastają również inne płatki. Płatki pod tytułem <clears throat> lęk, poczucie winy, strach, wstyd, yy, smutek, yy, złość, gniew, niewyrażony gniew, gorycz. Wszystkie te uczucia.
One wyrastają na różnym etapie życia, ale zazwyczaj w dzieciństwie, tak? Do powiedzmy szóstego, siódmego roku życia my się już styknęliśmy z każdym. I każdy, jeżeli się pojawił, to tak jak marker jakiejś choroby, powiedzmy boreliozy, wystarczy, że mieliśmy styczność z kleszczem, któryś chodził, czy z psem i my już możemy, i w I G G może nam wyjść borelioza, której nie mamy, ale mieliśmy styczność z patogenem, tak? Te płatki się pojawiają i no są dwie wiadomości. Nie wiem, od której <laughs> zacząć, od złej czy z dobrej. Nie ma złej czy z dobrej, obie są właściwe. Pierwsza, ta niby zła, jest taka, że jeżeli się wyrósł płatek, on już będzie zawsze. My go nie pozbędziemy się. Jak będziemy go chcieli wyrwać, nie da rady. Im bardziej będziemy go chcieli wyrwać, tym bardziej będzie bolało. Im bardziej go będziemy spychać, <clears throat> tym bardziej będzie chciał wrócić, jak taka natrętna mucha, tak? Yy, druga wiadomość, dobra, jest taka, że te płatki można przemodelowywać, tak? Bo one wcale tylko z pozoru mogą być zagrożeniem dla nas. A tak naprawdę one w, najle- w najgorszym wypadku mają być towarzyszem, a w najlepszym mają być yy, wspieraczem naszym, tak? Bo my na każdy z tych płatków, kiedy widzimy lęk, smutek, zawsze widzimy ich najgorszą wersję. Zawsze widzimy yy, ich najbardziej szkaradną yy, wersję, a one mają różne czynniki. Bo gdy patrzymy na smutek, to widzimy wielkie zęby. Wielkie zęby drapieżnika, ale jak cofamy kamerę, widzimy, że tam jest zwykły, melancholijny, leżący piesek maltańczyk, tak, na przykład. <laughs> Wcale nie groźny, ale ma zęby drapieżnika, jednak ma z bliska. No, ugryźć też może. Jak patrzymy na lęk, czyli coś, co nas ma zasadniczo bronić, to widzimy też zęby. Cofamy, a tam jest owczarek niemiecki, który ma nas bronić, <laughs> bo lęk jest, tak jak ból dla ciała, lęk jest, broni nas przed zagrożeniem. Małe dziecko, jeżeli się sparzy kiedyś, to już boi się, czuje lęk, <laughs> strach, że w przyszłości go to spotka, więc nie włoży ręki pod wrzątek, tak? Poszliśmy na jakąś zakazaną dzielnicę, dostaliśmy bęcki, będziemy się bali, że już tam nie pójdziemy, tak? Coś nas programuje, że żeby odczuwać strach przed niektórymi rzeczami. Będziemy, wiemy, że ktoś spadł z wieżowca, czy pierwszy raz przestraszyliśmy się wysokości. Już nie będziemy chodzili po krawędzi wieżowca, tak? Już w górach też będziemy uważali. Yy, wpadliśmy w poślizg, no to też nie będziemy szarżowali na mokrej drodze. <laughs> Lęk ma nam ratować życie. No ale my widzimy zęby, bo jak jest zbyt dużo tych programów, które my zawsze będziemy odbierali jako zagrożenie i będziemy barykadować się przed nimi, Albercik barykaduj, no to siłą rzeczy będziemy czuli dyskomfort. Zwłaszcza jeżeli ich będzie dziesięć tysięcy, bo dziesięć tysięcy rzeczy nam może zagrażać i my będziemy tego świadomi. No to my pe- Peł-, pełni świadomości, że saper myli się tylko raz, tak, więc ja zderzyć się z tirem mogę tylko raz, no to zakładam, że nie chcę tego robić, tylko że tych możliwych scenariuszy ego, mechanizm sterujący lękiem, mózg, nasz yy, komputer pokładowy zaprojektuje nam dziesiątki tysięcy i my w każdy z nich będziemy wierzyli, że się wydarzy, tak? Nie będziemy potrafili odpuścić, będziemy mieli totalne potrzebę, totalnego poczucia kontroli, żeby przed każdym się zabarykadować. No ale nie da rady zbudować dziesięć tysięcy barykad, bo każda barykada waży tyle, co barykada i my ją niesiemy. dziesięć tysięcy barykad waży tyle, co dziesięć tysięcy barykad i po prostu tsz, w pewnym momencie nas to <laughs> przytłoczy. No, jest to ciężkie. <laughs> To są płatki. Te płatki nie ma innego wyjścia, jak zaakceptować je. Są różne techniki, tak? My podświadomie uciekamy przed tym. Nie chcemy popatrzeć. Nikt nie chce popatrzeć na swój smutek. Nikt nie chce popatrzeć na swój lęk. Nikt nie chce popatrzeć na swój gniew czy gorycz. Chociaż nurzamy się w nich, ale nieświadomie. Ale moment, kiedy zobaczymy je świadomie, tak, zaakceptujemy. Jesteś mój. Tak naprawdę te wszystkie płatki jesteście moje. Macie miejsce u mnie. Macie, tak? My czy tak, czy tak pójdziemy dalej. Tylko pytanie, czy każdy z was pójdzie jako kula u nogi, stukilowa, że nie będę mógł iść, czy pójdzie jako neutralny towarzysz albo wspieracz. Bo każdy z nas może <laughs> wspierać. Nawet ktoś może zapytać, a wstyd? Po co mi wstyd? Ano po to, żebyś nie puścił siarczystego yy, bąka w towarzystwie. Chociażby po to. On ci mówi nie, tak? Bo się będziesz wstydził. No i już. Może się przyjść. Poczucie winy? Niby niskowibracyjne, tak jak i wstyd, najniżej, tak? Ale też ma swój sens, bo jeżeli ktoś ma tego typu hamulec, jak poczucie winy delikatnie, zdrowy, nie w stanie zapalnym, to chociaż sprawi to, że jeżeli zrobi komuś krzywdę, to jest w stanie szybko poczuć to poczucie winy, pobyć w nim chwilę, nie nurzać się w nim później i pójść tą krzywdę komuś załagodzić, wyrównać, tak, przeprosić. To jest normalne, jesteśmy ludźmi. Ale my w dzieciństwie nie mogliśmy się z tymi płatkami zapoznać. Bo nie można nam było być smutnym, nie można nam było być, złościć się na przykład do rodziców, tak? A złoszczenie to jest tylko hello, moje potrzeby są niezaspokojone. Między innymi jedna z głównych funkcji yy, u dziecka. A my tego nie mogliśmy, tak? Uciekaliśmy, tak? Płacze tylko beksa. Co to za chłopak z ciebie, że płacze? Nie ma płaczu, nie? Smutek, a on będzie wracał potem. I będziemy przeżywali go <laughs> bardzo, bardzo nieświadomie. No i będzie nam ciężko, tak? No i tak będzie, yy, tak będzie z wszystkim, tak? <laughs> Kiedy moja córka przychodzi do mnie i mówi, tato, jestem smutna. Ja nie mówię, wydaje ci się, patrz jak pięknie jest smutna, piękne kwiaty, piękne, no. Nie mówię, puśćmy sobie piękną muzykę, słuchaj, chodź, pobawimy się, bajka jakaś, pójdziemy na lody zjeść, pójdziemy pojeździć na rowerze. Nie. No powiem, wiem, rozumiem.
Jestem tu. Jestem przy tobie. Przytulę. Żeby w tym smutku mogła sobie pobyć. I później ją będę z tego wyciągał. My mamy się zapoznać z tymi uczuciami. Po to, żebyśmy mogli z nimi dalej iść. Nie w bagażu. No, możemy je wyrzucić, nie ma sprawy, ale one hyc będą nam wracać do plecaka, tak? <laughs> Tylko jako ktoś, kto nam albo towarzyszy, albo nam wspiera. Pierwszym krokiem do przemodelowania jest <laughs> akceptacja. Jest zobaczenie, tak, widzę cię, mój smutku. Zawsze ucie- uciekałem, zawsze ci umniejszałem, zawsze ci ubliżałem, nie chciałem patrzeć na ciebie, tak? Nie chciałem cię widzieć, wiesz, get the fuck out of here, nie? Nie. Ja teraz sobie z tobą siądę. Siądę sobie razem z tobą, mój smutku. I razem sobie popłaczemy. Pierwszy raz w życiu świadomie, pierwszy raz w życiu na ciebie popatrzę i pierwszy raz w życiu świadomie pozwolę sobie popłakać, tak? Bo przez całe życie uważałem się za machomena, yy, a płacz jest dla cienkich bolków, tak? To nie, to ja teraz sobie z tobą popłaczę. Świadomie. I wtedy on jest mój, jest zaakceptowany. Bo te uczucia są jak dzieci. Tak jak w, inter, w Internal Family System, tak? Wewnętrzna rodzina uczuć. One są jak dzieci. Jak wychowamy dzieci, takie są. Jak wychowamy dzieci na bachory, z całym szacunkiem dla bachorów, ale to będą nas skakać i niszczyć, tak? Jak wychowamy dzieci na kogoś, kto nas może szanować, to będą nas szanowały. Bachory, mówię łobuzy po prostu, ale takie już nie do zniesienia, tak? Że nie pośpimy, po prostu zamęczą nas, tak? A my mamy z nimi dobrze żyć, my mamy z nimi się spotkać. Cześć smutku, cześć mój wstydzie. Przyszedłem, żeby naprawić nasze relacje. Teraz cię widzę. Chcę naprawić relacje między mną a tobą. Akceptuję ciebie takiego, jakim jesteś. Zapraszam cię do mojego serca. Wszystkich was zapraszam. Wszystkie te uczucia. To jest pierwszy krok do przemodelowania. I każdy to może. I każdy to może. I przynosi to ulgę. My czy tak, czy tak będziemy szli z, tą, z tymi kwiatkami dookoła. Tylko pytanie, czy to będą śmierdzące, wystające yy, pędy, czy to będą pięknie kwitnące kwiaty. Nawet lęk może pięknie kwitnąć. I my, samo to, że my zobaczymy ten smutek i lęk, pierwszy raz zamkniemy i poczuję w sobie poczucie winy na przykład, tak? Samo to, że ja patrzę na niego, smutek, poczucie winy, albo w sobie, czuję tutaj, coś mnie ściska, tak? Samo to ma właściwości leczące i terapeutyczne i naprawcze, bo już pokazuje świadomość, że jest ktoś, kto jest obserwatorem i jest coś, co jest obserwowane. Że ja jestem środkiem stokrotki, który patrzy na płatek. <laughs> Tak jak ja patrzę na rękę. Ona jest częścią mnie, tak jak ten płatek, ale nie jest mną. Tak? Jednak patrzę i ją widzę. No to jest nas dwoje. Ja i moja ręka. I druga ręka.
Widzę je. Widzę was w ekranie, moje ręce. Jesteście moje. Tak? No i mi służycie tak naprawdę. Ale ja was akceptuję takie, jakie jesteście, tak? Tu jest jakaś jedna poraniona, tutaj mam grubszy palec w jeden. Nie wszystko potrafię, nie gram na gitarze tak, jak bym chciał, ale akceptuję was, tak? Dokładnie tak. I w tym momencie już jest... <laughs> Moje zwierzątka na moim terenie y, są dość zaborcze. Y, te dwa, dwie ręce, tak? Mój płatek, widzę go. Już to jest, jest obserwator, jest obserwowany, tak? On nie jest częścią mojej wewnętrznej tożsamości, tak? Mojej świadomości. On jest częścią osobowości. On jest osobowością, a to jest, to jestem ja, tak? I on jest nabyty. Ale jak już jest nabyty, to pozostanie ze mną zawsze. Jak markery boreliozy. I pytanie, <laughs> czy będzie ok, czy nie. Tak jak te ręce. Tak? Mało tego, <laughs> te uczucia też mogą ze sobą rozmawiać. Mogę im przedstawić. Mogę przedstawić jedno drugiemu, tak? Mogę przedstawić perfekcjonistę swojemu przeciwieństwu. Leser, tak? On też gdzieś tam jest. Każdy gdzieś tam był na początku leniuchem i tak dalej, tak? I one też mogą siebie zaakceptować. My wszyscy gramy w jednej drużynie. My wszyscy gramy w jednej drużynie. My możemy iść do przodu razem. Nie jesteście rywalami. Gramy do jednej bramki. Ty jesteś obrońcą, ty napastnikiem na przykład. Gramy do jednej bramki. To jest istotne, żeby zrozumieć, tak? I tego typu rozumowanie, ujęcie naszej osobowości pozwala zmienić paradygmat, przemodelować to wszystko, tak? Po to, żeby iść dalej z przewagą komfortu nad dyskomfortem. I to może każdy. Każdy to może. I tego Wam, kochani, życzę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, pijcie dużo <laughs> napojów, bo jest bardzo, nie? Przynajmniej tutaj w Polsce. Cześć, hej. Jeśli podobał się Wam filmik, to udostępnijcie. Jeżeli uważacie, że komuś to może pomóc, udostępnijcie, tak? Yy, I dajcie suba i lajka, tak? Zapraszam, ja tu będę nadawał swoje, robił swoje i, i mam nadzieję, że to, jeżeli pomoże chociaż jednej osobie, to ma sens. Wszystkiego dobrego, hej.